Wow, Złoty Griffin! Ale piękny! Dumni, wolni, niepodlegli. Dzień dobry, jestem na stacji Warszawa Zachodnia. Mamy pierwszy śnieg tej jesieni, około minus dwa stopnie, a ja zapraszam na odcinek. Jako pierwszy zaprezentuje się pociąg łódzkiej kolei aglomeracyjnej. Pociąg z Łodzi Fabrycznej do Warszawy Wschodniej. Dwa impulsy, dwa. Wjeżdża także Express Intercity Premium z Gdyni do Krakowa. E D dwieście pięćdziesiąt zero zero sześć. Filmuję w niedzielę, a w niedzielę Słowiniec jedzie na wydłużonej trasie do Gdyni Głównej, a w oddali jedzie pociąg Starzyński z Terespola, który kończy bieg. Stara lokomotywa E P zero osiem zero jedenaście. Tu już widać zimowe warunki na wózkach tego składu. Melduje się pociąg Lech, a rusza Słowiniec. Sypie coraz grubszy śnieg. Mamy E U sto sześćdziesiąt zero czterdzieści siedem. Tak, nie dość, że wydłużona trasa, to jeszcze były informacje o dodatkowych wagonach w tym składzie. Frekwencja nie jest zbyt wysoka. Wagon numer jedenaście na końcu. Mamy ósmą pięćdziesiąt sześć, punktualnie rusza pociąg Lech, Okleina, tysiąclecie koronacji Bolesława Chrobrego na pierwszego króla Polski. I pozdrawiam wszystkich nagrywających. Bardzo mnie cieszy, że ta okleina tak długo kursuje, oby do końca roku, a może nawet i troszkę dłużej. Z minuty na minutę robi się coraz bardziej biało tutaj, a to dzięki temu delikatnemu mrozowi, minus jeden, minus dwa około.
A to jest dopiero rzadki widok. Na tablicy peronowej widnieje Rzepin. To pociąg Berlin-Warszawa Express na skróconej trasie. Ponownie można powiedzieć Rzepin-Warszawa Express. Mamy Bikona. Widać z daleka już niebieski kolor. X cztery E sześć trzy dziewięć. No i nie tak jak było dawniej na tor przy peronie siódmym na trójkę, tylko na szósty przy peronie piątym teraz wjeżdża B W E. Następny w kolejce pociąg to Orzeszkowa do Szklarskiej Poręby Górnej.
Około piętnastu minut.
Skład rusza punktualnie.
Ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty.
E U sto sześćdziesiąt zero zero dwa. Bardzo niski numer. Tu także była informacja o dodatkowych wagonach do stacji Wrocław Główny.
Warszawa Wschodnia do stacji
Pociąg Intercity Chopin opóźniony około dwadzieścia pięć minut. Numer dwadzieścia sześć, ostatni wagon. A za chwilkę wjedzie Batory, czyli pociąg międzynarodowy do Budapesztu oraz Pragi. I jak to zwykle bywa, lokomotywa Vectron, czeskie drahi, planowy odjazd dziewiąta trzynaście. Vectron Lukasz. Odnowiona nastawnia Grzybek. Wygląda pięknie. Na czele składu grupa wagonów do stacji Budapeszt Nyugati i grupa, grupa czeskich wagonów do stacji Praga Hlavní nádraží. Frekwencja przeciętna. Jeden z punktualnych pociągów dalekobieżnych to T L K Małopolska do Zakopanego i Krynicy Zdroju.
Skład melduje się na torze piątym przy peronie siódmym. Ten skład także miał być wydłużony i na taki mi wygląda. A ja pozdrawiam dwóch kolegów, których spotkałem tutaj na stacji, którzy jadą do Krakowa. Miłej jazdy, oby punktualnie w obie strony. Ktoś rozsypał popcorn i gołębie mają teraz wyżerkę.
Przez stację Warszawa Centralna.
Największe opóźnienie ma ekspres Intercity Premium do Krakowa, osiemdziesiąt pięć minut.
I nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Sypie, sypie i w końcu się troszkę dosypie. A na tor czwarty przy peronie piątym ma wjechać pociąg Chopin, opóźniony dwadzieścia pięć minut. A K M K z Warszawy Wschodniej do Błonia i druga. Wow! Złoty Griffin! Ale piękny! Dumni, wolni, niepodlegli. No to ten Griffin zrobił odcinek, a biało-czerwony na drugim końcu. Pociąg Intercity Noteć. Ta okleina jest dosyć prosta, ale naprawdę piękna. O to chyba chodzi. E U sto sześćdziesiąt zero czternaście. Zobaczcie, jaki tutaj jest piękny orzeł w koronie. No a tam Impuls Europejczyk. Sami zobaczcie, jak ładnie wygląda. Jeszcze raz. Z pociągiem do Rzeszowa. Za chwilkę ruszy. Po krótkim postoju skład rusza. No, konkuruje z okleiną Bolesława Chrobrego. Dwie patriotyczne okleiny w jednym odcinku. Bardzo ładnie. Wagon połówkowy na końcu. Tam też ktoś jeszcze filmował odjazd tego składu. Troszkę dłużej przytrzymali Małopolskę. Powinna już ruszyć, a stoi. Linia S trzy i linia S trzy.
Impuls Europejczyk. Jedna jednostka na linii S trzy. Wjeżdża pociąg Chopin. Prowadzi go lokomotywa E P zero dziewięć, więc już jest fajnie.
Górski ze stacji Hrubieszów Miasto do stacji Świnoujście. Planowy przejazd o godzinie dziewiątej trzydzieści cztery.
zero dwadzieścia trzy. Ło, ale wygląda pięknie. Oblodzona. <laughs> Zimowy pociąg Chopin. Mega. To właśnie lubię oglądać zimą. Tutaj także pełno śniegu oraz lodu. Dwa impulsy Newagi do Dęblina. I to jest zimowy klimat. W listopadzie. Powoli szykuje się do odjazdu Chopin. Dzisiaj jest opóźniony skład około trzydzieści jeden minut i powinien już ruszać. Tak jest. O, ciepłe powietrze poleciało w moją stronę. Ta lokomotywa miała naprawę w tym roku. U, te czeskie wagony także oblodzone, zaśnieżone. Chyba wszystkie takie będą. Wagony z Budapesztu i będą jeszcze wagony z Monachium. Oto one. Elegancko. To jest najbardziej zimowy pociąg na tym nagraniu. Wow, to było najlepsze. Na razie na peronach zalega bardzo cienka warstwa śniegu, ale już tutaj widzicie, jeden pan wziął się do pracy i odśnieża. Na sąsiednim peronie sporo osób czeka na pociąg Kopernik, który nabiera opóźnienia już sześćdziesiąt pięć minut, a obok nas dziobaczysko przysypane śniegiem, opóźnione około dwadzieścia pięć minut.
Planowy przyjazd o godzinie dziewiątej czterdzieści cztery przyjedzie z opóźnieniem około osiemdziesięciu pięciu minut.
Szyba zalodzona. O, pani w krótkiej spódniczce, pani konduktor, <laughs> na pewno nie jest zbyt ciepło na tych postojach.
Z opóźnieniem około pięciu minut. Opóźnienie pociągu może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Uwaga! Pociąg Intercity Kopernik ze stacji Lublin Główny do stacji
No, co z tym Kopernikiem?
Planowy przyjazd o godzinie ósmej trzydzieści cztery przyjedzie z opóźnieniem około siedemdziesięciu minut.
O, już siedemdziesiąt minut. A ludzie czekają na peronie, zimno im.
Za opóźnienie
O, tutaj wózki także ładnie przysypane. Zobaczymy, jaki będzie tył. Ho, ho, ho. Tył był super. Pociąg górski wjeżdża na tor ósmy przy peronie czwartym.
Poznań Główny
Pociąg zmierza do stacji Świnoujście, ale ładny Griffin.
przy peronie czwartym. Prosimy zachować
Wystarczyła godzina opadów śniegu i pociągi wyglądają już jak trzeba. Właśnie po to, żeby takie przysypane śniegiem składy nagrać, tutaj przyszedłem.
Chełm Główny. Planowy przyjazd
I ja jestem z tego bardzo zadowolony.
z opóźnieniem około
Pasażerowie o wiele mniej.
Opóźnienie pociągu Prosimy o pociągu przepraszamy.
Pociąg górski rusza w dalszą drogę, a my czekamy już na pociąg Intercity Dąbrowska. O!
Bydgoszcz Główna do stacji Warszawa Centralna.
Zobaczcie, teraz to już nawet mamy dwóch panów, którzy odśnieżają perony. Melduje się impuls na linii S jeden do Pruszkowa. A ja nie mogę się doczekać cały czas pociągu Dąbrowska. Już nie mówiąc o Koperniku. Moi drodzy, jest kasa znowu. Pociąg Kopernik w końcu wjeżdża i mamy kolejną starą lokomotywę, a więc warto było czekać. Pięknie. E P zero osiem zero dwanaście.
To zastępczy skład wagonowy od stacji Warszawa Wschodnia, a obok nas pociąg Brda, który jedzie tylko do stacji Warszawa Centralna. Mamy także Dąbrowską i pociąg lotniskowy. Ciekawe, który skład wyruszy jako pierwszy. E U sto sześćdziesiąt zero pięćdziesiąt trzy prowadzi Dąbrowską do stacji Białystok. Pierwsza rusza Brda, Pesa Dart E D sto sześćdziesiąt jeden zero piętnaście. Pociąg ze stacji Bydgoszcz Główna. A za chwilkę powinien wjechać królewski pociąg, czyli Ekspres Intercity Chrobry. Teraz już to wygląda naprawdę ładnie, zimowo.
Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc.
Pada gruby śnieg, a mróz ma utrzymywać się dzisiaj przez większą część dnia.
Zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi
Zobaczcie, mamy sygnał dla pociągu Dąbrowska. Skrzętnie z niego korzysta maszynista i rusza w kierunku stacji Warszawa Centralna.
Południowy, Warta, wiedzie na tor
Oj, jeszcze coś tam, ktoś tam chce wsiąść chyba.
Zachować ostrożność.
Ale mamy kolejny pociąg. Łódzka kolej aglomeracyjna do stacji Łódź Fabryczna.
Pociąg R L ze stacji Warszawa Lotnisko Chopina do stacji Modłów przez stację Warszawa Centralna, Warszawa Wschodnia.
Jak, jak za chwilkę zobaczycie, na raty rusza Dąbrowska.
Wiedzie na tor
O, dostaliśmy R P jeden, ale tam w oddali też są pracownicy, więc tak można powiedzieć, że każdy dostał, kto powinien.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do Warszawa Wschodnia
A ja pozdrawiam maszynistów.
przez stację
Pociąg ma wagony ze stacji Wrocław,
Niepokalanów, Warta wiedzie na tor dwudziesty trzeci przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do
Szczecin, wagon combo i dwa wagony dzielone na końcu składu. I jak na zamówienie wjeżdża Ekspres Intercity Chrobry E U dwieście zero zero osiem. Jak widzicie, różny stopień przysypania, oblodzenia składów. Są takie, które wyglądają prześlicznie, a są takie, które ledwo co są przysypane przez śnieg, tak jak i ten. Jedzie pociąg osobowy do stacji Łowicz Główny. Flirty.
Po prostu sypie śnieg i taki pobyt na stacji jest bardzo relaksacyjny.
Pociąg
Pojawił się sygnał dla pociągu Chrobry. Zanim dojedzie na wschodnią, to go jeszcze troszkę tutaj śnieg przysypie i będzie ładniej wyglądać. E U dwieście zero zero osiem.
Warszawa Żmijki Góry, Warszawa Niżyce jedzie na tor siódmy przy peronie. Prosimy zachować ostrożność i zbliżać się do krawędzi peronu. O R Warszawa Lotnisko Chopin via Warszawa Radomsk, Warszawa Żmijki, Warszawa Gorzowiec,
Skład znika, a ja wracam do domu zmontować ten film, żebyście mogli go obejrzeć jeszcze dzisiaj. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!